Po siedemdziesięciu latach z tej naszej czwórki zostałam tylko ja. Mama umarła, brat umarł, ojca nie ma.
Przyszli po ojca dwóch rosyjskich żołnierzy, jakoby furmankę tam im gdzieś potrzebna była na coś. No i poszedł ojciec z nimi.
Na tym polega władza, na tym polega komunizm. Zabić i tylko my będziemy rządzić i tylko my jesteśmy tutaj panami.
Nazywam się Tomasz Kupiec. Od ponad dwudziestu lat pracuję w Instytucie Ekspertyz Sądowych w Krakowie. Jestem kierownikiem pracowni genetyki sądowej. W mojej pracy często spotykam biegłych, którzy prowadzą badania dotyczące ważnych wydarzeń z historii Polski i Europy. Śledztwo zostało wszczęte kilka lat temu. Do samej zbrodni doszło w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Do dziś do końca nie wiadomo, ile było ofiar obławy augustowskiej. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokurator Zbigniew Kulikowski z białostockiego pionu śledczego I P N.
My, prokuratorzy pionu śledczego, potrafimy to odtworzyć w ten sposób, jakby to było miesiąc temu, dwa miesiące temu. Ci ludzie to tak pamiętają. Ja jestem zaskoczony, że ludzie potrafią pamiętać szczegóły, jaka firanka była, że były problemy z lampą, że jak ojciec był zabierany, to płakał. To się po prostu pamięta.
W Augustowie spotykam się z Teresą Staśkiewicz, córką jednej z ofiar.
Mieszkaliśmy w Augustowie tak z boku koście- na Kościelnej ulicy, z boku kościoła. To był luty czterdziestego piątego roku. Zaczęli łomotać do drzwi, to był parter i widziałam takie cienie, szare takie cienie, bo to było tak, nie wiadomo było, czy to jeszcze świt, czy już noc. Cienie wojskowych ludzi.
Jeżeli chodzi o województwo białostockie, mówię o przedwojennym województwie białostockim, niezależnie od narodowości, wyznania, my tutaj pamiętaliśmy czasy pierwszego Sowieta, wywózek i tutaj nikt nie dał się nabrać na propagandę sowiecką, że będzie lepiej, że to jest kraj najlepszy, kraj robotników. Wiedzieliśmy, że Związek Radziecki przyniesie nam niewolę, głód, poniżenie i nasze tutaj społeczeństwo niestety, ale musiało nadal walczyć o niepodległość.
Ja wtedy siedziałam na łóżku, obudziłam się, siedziałam na łóżku i widziałam jakieś zamieszanie. Ja w ogóle nie miałam pojęcia, co to jest, tylko zamieszanie było jakieś w domu. Ojciec to się ubierał, to rozbierał, to buty wymieniał, kazali takie, to takie, rewizja była. W końcu ucichło, no i ja potem już w ogóle nawet chyba nie zdawałam sobie sprawy z tego, co to było.
Organy U B, które tutaj były początkowo tworzone, nie mogły w ogóle prawie działać, bo ci funkcjonariusze bali się nawet wyjść na ulicę. I między innymi wymyślili taką tezę, że należy im pomóc. Mogła tylko pomóc Armia Czerwona i wymyślili nawet taką tezę, że tutaj działa kilka tysięcy żołnierzy podziemnych, że dysponujemy aż dziesięcioma czołgami, że planujemy atak na Sejny i Suwałki i dlatego też niezbędna jest tutaj pomoc, żeby Armia Czerwona przyszła, zrobiła porządek, gdyż inaczej nic nie będzie z tak zwanego stalinowskiego raju.
W dniu, kiedy aresztowano ojca, to moja młodsza siostra, młodsza ode mnie o cztery lata, to była noworodkiem, bo ona miała tylko dziesięć dni. Żadnej pomocy, żadnego mleka, nic, absolutnie nic nie było. Szukaliśmy ojca i ludzie wiedzieli. A skąd wiedzieli, że siedzi w domu Dowgiertów za rzeką Nettą, takim prywatnej willi, to tam ich podobno sporo siedziało, no to były takie klitki i mm, można było sposobem jakimś tam coś podać, bo oni rano wyprowadzali ich. Nie było tam ubikacji, tylko gdzieś tam krzaki wyprowadzali. A przed tą domem, bo to był już lipie, lipiec, rosły ziemniaki.
Kiedy zaczęła się obława augustowska?
Rozpoczęła się, ludzie mówią o dwunastego, tak naprawdę jedenastego lipca. Jaki to jest teren? To jest teren obejmujący także część teraz Republiki Litwy, cała Suwalszczyzna, czyli powiat sejneński, suwalski, Augustowszczyzna i część powiatu sokólskiego. To była armia wojsk Związku Radzieckiego, około czterdziestu pięciu tysięcy żołnierzy. Dysponowała także gwardyjskim pułkiem pancernym, który operował od terenów Litwy. Dobrych kilka dywizji strzeleckich. To jest armia, ale żebyśmy mieli taką armię w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na tych terenach, no, to była niesamowita siła. A jeżeli chodzi o naszych żołnierzy, to było kilkaset ludzi czynnych, jeżeli chodzi o walkę zbrojną. Oczywiście cała Suwalszczyzna, Augustowszczyzna, Białostoczyzna to ludzie, którzy popierali Polskę, polską partyzantkę, polskie organizacje niepodległościowe, ale to było sto osób może, może nawet i mniej. Proszę pana, to było tak jak nawet więcej, jak pod Wizną, gdzie mieliśmy stosunek czterdzieści do jednego, a tutaj no czterdzieści pięć tysięcy żołnierzy na oddział stu żołnierzy Polskiej Organizacji Niepodległościowej. To jest, no, co my mogliśmy zrobić?
Brat już wtedy miał od maja dziewiąty rok i moja mama przygotowała jakiś tam chleb w, w butelce kawę taką zbożową i on w te ziemniaki, w te bruzdy się położył i czekał aż z tego, aż wyjdą. I zawołał: tata! Ojciec usłyszał jego głos, poznał. I jakoś jemu się udało podać ten chleb i tą butelkę z tym. I ja nie wiem, chyba ze dwa razy tam był, może trzy. A ten, ta kawa była zatkana takim korkiem papierowym. A skąd on miał tam ołówek, czy ktoś miał, że on napisał w tym korku, że nie wiem, co z nami będzie. To to na pewno tak było, bo pamiętam, mama to powtarzała wiele razy, będziesz musiała radzić sobie sama. To tyle było. I potem jeszcze brat poszedł znowu, ostatni raz, ale wyszedł tam ktoś z tego domu i powiedział, że już nie przychodź, bo ich tu nie ma. Tylko tyle.
Wszystko jest oparte na dokumentach rosyjskich. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku otrzymaliśmy informację od strony rosyjskiej. siedem tysięcy osób zostało zatrzymanych, a ile zostało zamordowanych? Uważam, że między pięćset siedemdziesiąt pięć a sześćset czternaście. To wynika dokładnie z materiału dowodowego, który jest oparty na osobowych źródłach dowodowych, czyli zeznania świadków, a także na ustaleniach Stowarzyszenia Memoriał, wspaniałego pana Nikity Pietrowa, no wspaniałego historyka, który przecież dotarł na Łubiance do tych materiałów. I pan Nikita Pietrow twierdzi, że właściwie zamordowano tylko pięćset siedemdziesiąt pięć os- osób, bo tylko tyle teczek jest. W mo- według moich obliczeń to około sześćset czternaście osób, gdyż Obława Augustowska miała także osoby, które mieszkały wtedy na terenie powiatu grodzińskiego, w rejonie Kalet. I właśnie są to ludzie z tej bardzo dużej wioski, to była bardzo duża wioska, gdzie przecież w trzydziestym dziewiątym roku była strażnica kopu. To około sześćset czternaście osób, według mnie.
W prowadzonym śledztwie postanowiono skorzystać z pomocy biegłych. Ich badania i opinie miały dopomóc we wskazaniu prawdopodobnych miejsc pochówku ofiar obławy.
Wydaliśmy tutaj postanowienia dotyczące następujących rzeczy. Zasięgnęliśmy opinii Instytutu Geodezji i Kartografii w Warszawie. Chodziło nam o zdjęcia, ocenę zdjęć lotniczych i zdjęć satelitarnych tego terenu. Zwróciliśmy się wcześniej do Centralnego Archiwum Wojskowego, żeby uzyskać te zdjęcia lotnicze. Nie było to łatwe. Dopiero po kilku latach uzyskałem te zdjęcia, bo tam pojechałem. I na podstawie tych zdjęć lotniczych, a także zdjęć satelitarnych, a przede wszystkim także to, że poszliśmy na ten, w ten teren i ten teren przeszliśmy bardzo, bardzo dokładnie, uzyskaliśmy opinię z Instytutu Geodezji i Kartografii o potencjalnym prawdopodobieństwie występowania jam grobowych.
Sprawa dotyczy badań, które były wykonywane w ramach śledztwa poświęconego obławie augustowskiej. Sprawę w swoje ręce wzięła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim prokuratura w Suwałkach, a następnie w roku dwutysięcznym pierwszym, dwutysięcznym, przepraszam bardzo, śledztwo podjął Instytut Pamięci Narodowej w Białymstoku. trzynastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku w ramach śledztwa S sześćdziesiąt dziewięć zero jeden Z K pan prokurator Zbigniew Kulikowski wydał postanowienie o zasięgnięciu opinii Instytutu Geodezji i Kartografii w sprawie możliwości istnienia jam grobowych powstałych w okresie co najmniej od lipca czterdziestego piątego roku na terenie Augustowa, dróg pomiędzy miejscowościami Giby, Stanowisko, Rygol a Kaletami oraz na terenie sąsiadującym z miejscowością Kalety. W celu realizacji tego badania konieczne było dokonanie analizy dostępnych danych teledetekcyjnych, ich skompletowanie, a następnie przetworzenie zdjęć lotniczych, wykonanie modeli stereoskopowych, opracowanie kluczy fotointerpretacyjnych dla zdjęć lotniczych i dostępnych danych satelitarnych, następnie dokonanie szczegółowej analizy zidentyfikowanych obiektów oraz dokonanie oceny stopnia prawdopodobieństwa wystąpienia jam grobowych, wreszcie weryfikacja terenowa.
Jadę w okolice Warszawy, by spotkać się z jednym z uczestników badań archeologicznych prowadzonych w ramach śledztwa dotyczącego obławy augustowskiej.
Problemy związane z badaniami zbrodni masowych no, są dwojakiego rodzaju. Są to problemy natury takiej organizacyjnej, logistycznej, czyli dotarcia do pewnych, do pewnych miejsc, wszelkiego rodzaju pozwoleń, ograniczeń, w zależności od miejsca, gdzie te badania są wykonywane, i również natury takiej badawczo-interpretacyjnej, czyli dobranie odpowiedniej metody i jakby prawidłowa, często bardzo trudna interpretacja tego, co już znajdujemy. Badając tego typu miejsca, jesteśmy w stanie ustalić, odtworzyć taki cały proces, co się stało od momentu zamordowania ofiary do momentu, kiedy znajdujemy ją w tym miejscu, w którym jest. Wykorzystujemy tutaj charakter wypełniska jamy, ułożenie szkieletu, przedmioty towarzyszące, przedmioty datujące, też cały proces post, który nastąpił, czyli co mogło wpłynąć na zniszczenie jamy, przemieszczenie szczątków, bo takie sytuacje są nierzadkie w takich, w takich miejscach.
Była to ciężka praca, to jest kopanie na terenie puszczy. Tam nie ma po prostu miejsc stałych, są drzewa, bardzo ciężko tam coś znaleźć. No nam się udało po prostu dwa razy odnaleźć szczątki. I praca polega z, z jednej strony na odnalezieniu szczątków, ale też wszystkich artefaktów, które przy nich są. I tutaj na przykład przy wykopaniu pojedynczego mężczyzny ilość guzików, które miał na sobie, wskazała na mundur wzór trzydzieści sześć. Miał też haki mundurowe, czyli był w mundurowaniu żołnierza Wojska Polskiego.
Ułożenie szkieletu jest już takim wprowadzeniem do tej wiedzy, którą potem będziemy mieć dzięki badaniom medycyny sądowej. Bo medycyna sądowa ma te fragmenty szkieletów już na stole, tak? A my to wszystko widzimy in situ, czyli w momencie takim, kiedy to zastajemy, jesteśmy w stanie już na tym etapie ocenić, czy ciała zostały wrzucone tam regularnie, czy bezwładnie, czy były ciągnięte po ziemi, bo i tak się zdarza. Także to jest jakby Całe mnóstwo informacji, dalej wszystkie przedmioty towarzyszące, tak? Czyli tak zwane w przypadku śledztwa dowody rzeczowe. Na tej podstawie jesteśmy w stanie ustalić. Jeżeli część się z nich zachowuje, jesteśmy w stanie pomóc w określeniu, powiedzmy, pory roku, kiedy nastąpiła śmierć. Jesteśmy w stanie ustalić, czy została użyta amunicja, jaka ta amunicja została użyta. Kwestia datowania, to, że w zapisie historycznym jest, że w dniu takim i takim do, dokonano egzekucji, my możemy to zweryfikować pozytywnie albo negatywnie na podstawie datujących przedmiotów.
Pracowaliśmy dwa lata, co jakiś czas po prostu wyjazdy. Znaczy nie pracujemy od godziny ósmej do piętnastej, póki nie wykonamy swojej pracy przydzielonej na ten dzień, ale też to się nie kończy o piętnastej, że nie rozmawiamy o tym. Pracuje się, można powiedzieć, dwadzieścia cztery godziny na dobę, gdyż jesteśmy po prostu jako ekipa zgrani i też rozmawiamy po pracy, przed pracą, czy nam się uda, co zostało odnalezione. Najróżniejsze rozmowy też to wskazują.
Każdy ten punkt no, wskazany przez w opinii Instytutu Geodezy i Kartografii został potem na terenie Polski sprawdzony każdy. Z pracownikami Instytutu jeździliśmy po tym terenie, z archeologiem i typowaliśmy, gdzie warto kopać, gdzie należy kopać i to wszędzie przekopaliśmy. Oprócz tego wykorzystaliśmy wiedzę naszych leśników, no przecież to leśnik wie, co jest w lesie. I też tam, gdzie leśnicy mówili, że są miejsca wskazujące na to, że tam są jamy grobowe, też zostały sprawdzone, też tam kopaliśmy. Gdzie ujawniliśmy łącznie szczątki trzech osób.
Po siedemdziesięciu latach z tej naszej czwórki zostałam tylko ja. Mama umarła, brat umarł, ojca nie ma. O, a tu jak jestem z ojcem, inaczej, nie?
Coś tam podkarmiał mnie zawsze czymś. <laughs> Brał na rower, wsadzał w takim koszyku, pamiętam, to był witrynowy z przodu i jechał. I podobno moja mama mówiła kiedyś, że jak tam mieszkali tutaj i mieli ten sklep i w niedzielę on, bo tak w ten dzień to on tam był zajęty, zawsze nie miał czasu, to wychodził na ulicę i jak zobaczył jakiegoś człowieka stojącego, opartego o ścianę, to zaprosił go na obiad. Zawsze w niedzielę. On by ostatnio koszulę z siebie zdjął. Taki był z niego człowiek.
Proszę pana, jeżeli ktoś by panu powiedział w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, że komuna upadnie, nie wiem, czy by ktoś wtedy, kto był dorosłym, czy też młodzieńcem, w to uwierzył. Polityka jest polityką, politycy mogą się porozumieć. Przecież nie oszukujmy się, naród białoruski w ogóle nie jest tutaj odpowiedzialny za tę zbrodnię. To jest zbrodnia stalinowska. Po to jest moja praca, żebym w to wierzył. Może już nie za mojego życia, może to już ktoś inny. Ale po to został zabezpieczony ten materiał dowodowy, a przede wszystkim podaliśmy materiał biologiczny od rodzin ofiar Obławy Augustowskiej. To po to zostało zrobione, że może w przyszłości będzie możliwość dokonania tam prac archeologicznych, gdyż w, z tej opinii wynika, że te jamy grobowe są bardzo, bardzo blisko naszej granicy między Republiką Białoruską a Polską Rzeczypospolitą i no to aż, aż serce boli, że nie można tego zrobić. Jestem pewny, proszę pana, może nie za mojej kadencji, ale za kilka lat zostanie to ujawnione, bo prawda woła o to, żeby być ujawniona. Ofiary wołają o to, żeby o nich pamiętać. I to jest ważne, żeby te szczątki zostały ujawnione, ekshumowane i tutaj godnie pochowane. Żeby członek rodziny mógł przyjść pierwszego listopada zapalić znicz na grobie.